Cześć, witam Was w tym podsumowaniu roku, w którym pokażę Wam moją kolekcję. Zacznijmy od tego idealnego plakatu z Goldfingera, czyli trzeciej części, oficjalnej trzeciej części Bonda. Potem mamy półkę z różnymi gadżetami związanymi z kinem. Tu mamy chudego, drugiego chudego, trzeciego chudego, nieodpakowanego jeszcze z Disney Infinity. Tu jest Buzz. Potem jest edycja specjalna Człowieka ze Stali. Soundtrack z Hobbita pierwszej części i Batmana Forever. Potem figurka Funko Pop z Powrotu do Przyszłości. Tutaj puszka Coca-Coli Zero, która jest brandowana Skyfall. Była sprzedawana, kiedy jeszcze ten leciał w kinach. Potem kasetę VHS z Szpiegiem, który mnie kochał, czyli 10. częścią Bonda. Tutaj karty również brandowane Skyfallem. A tutaj karty z Gwiezdnych Wojen. Tutaj jest półka z rzeczami związanymi z Indiana Jonesem. Tam są puzzle, które kilka razy już próbowałem ułożyć, ale 1000 elementów przebiło moje oczekiwania. Tam jest pudełko od zestawu Lego, który stoi tutaj. Może figurkę pokażę. Potem mamy tak. Oryginalną trylogię na VHS. Pierwsze wydanie Indiana Jonesa na DVD, jeszcze w folii, bez Królestwa Kryształowej Czaszki, bo to wyszło 5 lat przed tym filmem. Tu już jest wydanie DVD z Królestwem, a tutaj wydanie Blu-ray. I jeszcze Zaginiony dziennik Indiana Jonesa. Ok, i wyżej mamy szafkę, w której znajdują się filmy. Tak to właśnie wygląda. Tutaj jest DVD. To z takich ciekawszych wydań. Tu jest bardzo ładny Park Jurajski. No. Steelbook z czterema pierwszymi częściami Szybkich i Wściekłych.
Wszystkie Bondy. Oficjalne wszystkie Bondy. Tutaj się zaczynają animacje. Odtąd Pixar. I tam pierwsza Komunia Święta. No, DVD, więc tutaj położyłem. Tutaj są również DVD, a takie wydania bardziej gazetowe, które na półce z innymi filmami tutaj obok wyglądałyby głupio, bo są trochę większe, więc służą jako taka podłoga dla filmów na Blu-ray, które mam tutaj. Zaraz pokażę każdy z osobna. A tutaj mamy jeszcze półkę z klockami Lego na licencji różnych filmów. Tutaj jest DeLorean, mój ulubiony zestaw Lego. Tutaj minifigurki, ta jest z Lego Przygody, te trzy Simpsonów. Potem dwa inne zestawy z Lego Przygody. Trochę słabe światło. Władca Pierścieni. Kilka małych zestawów z Gwiezdnych Wojen. I tam z tyłu zestaw z Piratów z Karaibów. Razem z... Pokażę wam. Naprawdę ładną figurką Jacka Sparrowa. Chyba najładniej odwzorowana, przynajmniej w mojej kolekcji. Tak. Naprawdę ładna. No więc dobra, jedziemy z filmami na Blu-ray. Auta. I do kompletu Auta 2. Najgorszy film Pixara. Avengers. Nie sugerujcie się tym, że 3D, to już kiedyś mówiłem. Nie oglądam filmów 3D, bo nie mam sprzętu do tego potrzebnego. Tam jest jeszcze kilka innych filmów w tym formacie. E.T. w Steelbooku. Godzilla. Goldfinger. Gra Endera. Grawitacja.
Hobbit Niezwykła Podróż i Hobbit Pustkowie Smauga. Niedługo, znaczy może nie niedługo, za parę miesięcy dołączy do tej kolekcji Bitwa Pięciu Armii. Na razie edycji rozszerzonych nie zamierzam kupować i w sumie no nie zamierzam po prostu. Incepcja, mój pierwszy film na Blu-ray. Iron Man 3. Kapitan Ameryka Zimowy Żołnierz, najlepszy film Marvela i najlepszy film tego roku, jak dla mnie przynajmniej. Kapitan Phillips, Lego Przygoda, Matrix, Non-Stop, Obcy Ósmy Pasażer Nostromo, Park Jurajski w Steelbooku, Potwory i Spółka, Powrót do przyszłości, Sekretne życie Waltera Mitty, Skyfall, Strażnicy Galaktyki i dalej. Szpieg, który mnie kochał, Szybcy i Wściekli 6, The Social Network, Titanic. Cała trylogia Toy Story, Uniwersytet Potworny, Wall-E.
I ostatni, Władca Pierścieni, Powrót Króla. Do tego jeszcze jest Człowiek ze Stali w tej edycji specjalnej i Indiana Jones w boksie. To była moja kolekcja. Następny tego typu filmik pojawi się za rok i będziemy mogli sobie porównać, jak zmieniły się moje zbiory. Tymczasem bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do usłyszenia następnym razem.